Hejka, witajcie na kanale Arbuzik. Dzisiaj pokażę wam, jak zbudować domek w postaci z gry Among Us. Pewnie zastanawiacie się, co to za budowla za mną. Jest to po prostu już kawałek tego domku, żebym miała po prostu łatwe na budowanie. Żebym mogła wam to po prostu pomóc, bo nie będę ciągle latać do takiego domku tam dalej. O, o tam. A więc zaczynamy. Na początek powiem, no więc będę budować po prostu obok, żebyście wiedzieli, jak to zbudować. No to tak. Raz, dwa i trzy. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Coś takiego na razie budujemy. Teraz tutaj budujemy z boczku tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj takie coś. Raz, dwa, trzy. Teraz tutaj znowu raz. Tutaj będzie wejście, więc tutaj zostawiam i tutaj takie raz, dwa. No i teraz tak. Raz, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I teraz tutaj po prostu stawiam takie coś. Na razie się nie dziwcie, co to jest takiego na górze. Zajmijmy się na razie dołem. A więc stawiam tutaj sobie na razie no, ścianę, tutaj takie coś. I teraz tak, biorę sobie białe szkło i stawiam raz, dwa na wysokość, potem yy, tutaj bierzemy zielony yy, beton i raz, dwa, takie. Potem tutaj bierzemy to i raz, dwa. Na razie tak to wygląda. O, możemy to uznać y, to takie ze szkłem za plecak tego ludka. Y, I teraz tak, na tym budujemy oko. No to tak, raz, dwa i trzy. Tutaj takie coś, to usuwamy. Z drugiej strony to samo. Usuwamy raz, tutaj dwa, dwa, budujemy, to usuwamy. Dwa, trzy, o. I teraz bierzemy tutaj sobie czarne szkło, stawiamy tu, ale, ale w jednym miejscu będzie białe szkło. No. I tak to wygląda. O. Oczko. I teraz tak. To sobie tutaj zabudowujemy. O, tu. Tutaj też zostawiam dwa, raz, dwa. I miejsce na drzwi. I tutaj buduję sobie ścianę. Ale tutaj, gdzie jest y, ta wełna, to nie budujemy już y, wyżej, tylko takie coś zostawiamy spokojnie, spokojnie. Tak ma być. Budujemy, budujemy. O. I teraz budujemy coś takiego. Nie, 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 pomyliłam się, przepraszam, tutaj jednak budujemy tak, o. Pomyłeczka. I tutaj budujemy teraz daszek taki y, trzy na trzy.
O, tak to wygląda. No i postać z gry w sumie jest już zrobiona, ale jeszcze musimy ten domek urządzić. Możecie oczywiście urządzić sobie inaczej niż ja, ale ja akurat sobie tutaj robię o tak. W tych, tych takich dziurach wstawię sobie piecyk i crafting table. Biorę jeszcze drabinę. Raz, dwa i trzy. A tutaj na trzecim miejscu już sobie tutaj wejdę i stawiam tutaj yy, na równi z wełną yy, czarną, stawiam sobie tutaj tako, takie białe szkło jako podłoga yy, w pokoju. Biorę sobie łóżeczko, akurat zielone, no bo zielony ludek, to żeby pasowało, tak. O, tutaj będzie jakiś kwiatek, taki wezmę akurat doniczka, o. A tu będzie pulpit do książki. O, i tak to wygląda. Yy, możemy też sobie ten domek oczywiście jakoś oświetlić. Yy, tutaj pochodnie czy coś. I na dzisiaj to jest już tyle. Dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia i do widzenia, ziomeczki.